Siemanko, jestem tritsus i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie, ludziska, otóż dzisiaj jestem po raz ostatni najprawdopodobniej na koncie widza, ponieważ dzisiaj będę to oto konto widza oddawał. O, mamy dużą skrzynkę do otworzenia w ogóle, wow, kozacko i nic nam się nie trafiło, nic nam się nie trafiło, brakuje na tym koncie parę rzeczy, ale dzisiaj po pierwsze pokażę wam, co było na nim do wygrania i co otrzyma osoba, która tak naprawdę wygrała to konto widza. A po drugie po prostu chcę po raz ostatni zagrać sobie w różne tryby, a na końcu wylosuję osobę, której oddam to oto konto i pokażę właśnie, kto wygrał, żeby nie było, że oszukuję, żebyście widzieli, że naprawdę to konto widza, słuchajcie, oddaję. Potem na moim Instagramie pewnie będą jakieś screeny, jak tej osobie oddałem, gdzie będzie pokazane, że jej naprawdę napisałem, jak się tam zalogować i tak dalej, więc obserwujcie mojego Instagrama tritsus, bo będzie więcej mega epickich konkursów, być może założę jeszcze nowe sobie konta jakieś, które także potem wam pooddaję, słuchajcie. O, mamy jeszcze tutaj skrzynkę, nie zauważyłem w ogóle. O, dobra. Jeszcze jeden przedmiot, ale wy w tym momencie, słuchajcie, w tym momencie zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, ponieważ dzięki temu nie przegapicie kolejnych odcinków z Brawl Stars oraz nagrywam na tym kanale także Minecraft Ferajna, więc jeżeli jesteście fanami tej serii, no to po prostu nie przegapicie też Minecraft Ferajny, dlatego że naprawdę fajnie mi się tam gra, więc będę sobie tutaj to nagrywał. Okej, dobra, mamy trochę monet, więc możemy kupić do tych postaci punkty. Dobra, na co możemy wydać? Na co możemy wydać rzeczy? Okej. Dobra, mamy tutaj Megaboxa. Otwieramy ostatniego Megaboxa, słuchajcie, w historii tego konta. O, jakie to jest przykre. Mogło się coś chociaż trafić. Mogło się coś chociaż trafić, słuchajcie, jako że to ostatni raz. Mamy jeszcze, nie mamy już nawet, słuchajcie, gemów zbytnio na tym koncie. Nie mamy na tym koncie nic. Mamy na tym koncie za to... Uuu, ej, patrzcie. Zróbmy teraz przegląd, co mamy na tym koncie i co jest na nim najlepsze. Więc tak, mamy Shelly na randze 17. Mamy dwa star powery do niej, dwa star powery do Poco, dwa star powery do Bulla, dwa star powery do Rozy, dwa star powery do Barleya, dwa star powery do Karla. Wow! Ale to jest mega, mega dobre. Chwila, można poulepszać postacie. Dużo postaci można polepszać na 9. Jest to konto prawie, jak widzicie, wymaksowane. Nie ma ono dużo pucharków, więc można samemu sobie powbijać Trophy Roada. Dlatego, że pisaliście w komentarzach, że tak będzie po prostu fajniej, że tak będzie fajniej to powbijać i tak dalej. Więc teraz grajmy w takim razie. Grajmy i zobaczmy, jakie będą nasze ostatnie rundki na tym koncie i komu po prostu je oddamy. Ogólnie bardzo ważna rzecz, słuchajcie. Otóż, słuchajcie, mam poza tym kanałem kanał vlogowy, gdzie nagrywam vlogi i naprawdę są fajne.
Są tam challenge, gry wchowanego, takie vlogi z mojego życia, na przykład dlaczego całe miasto było w billboardach ze mną i tego typu rzeczy, słuchajcie. Różne ciekawostki też z mojego życia i wszystko, co chcecie znaleźć, więc jeżeli jesteście ciekawi, możecie wbić w karcie w prawym górnym rogu. Jest ten oto kanał, który warto jest obczaić, który serdecznie polecam. Potem pewnie jeszcze będzie trailer z różnymi rzeczami z tego kanału, żeby was kompletnie przekonać, że naprawdę warto tam wbić. A teraz okej, dobra. No i przede wszystkim chciałem, żebyście wiedzieli wszystko, co robię, prawda? Wszystko, co robię na YouTubie, że nie nagrywam tylko Brawl Stars czy tylko Minecraft, ale nagrywam też właśnie vlogi i mega się nad tym staram, więc mam nadzieję, że to obejrzycie. A teraz, dobra, teraz wygrajmy to, wygrajmy to. Bang, bang, bang. Wszystkich, wszystkich rozwalmy, wszystkich rozwalmy. Chill, ludzie, chill, naprawdę, jesteśmy kozakami, dobra, już wygraliśmy. Już wygraliśmy, to jest zbyt łatwe. To jest zbyt łatwe, ludzie. O nie, zabrał mi! Ja chcę mieć dwa. Ja chcę mieć dwa, ej. O, dobra, rozwali go? Kurczę. Dawaj, rozwal go, rozwal go, rozwal go. Tak, udało się. Udało im się go rozwalić, sztos. O, o. Czemu mnie nie uzdrowiłeś? Co mu się stało? Okej, dobra, rozwalamy ich. O! O, co? Dawaj, dawaj! Co się stało? Widzieliście tą akcję w ogóle? Co to miało być? Ej, nie wierzę w to. Mega epickie to było, mega epickie to było, dobra. Więc zagramy sobie może dzisiaj we wszystkie tryby w sumie, dlatego że może to być dosyć ciekawe. Wszystkie tryby na koncie widza. Okej, o, okej, dobra, biegniemy! No i sztos, no i sztos, ludzie, mega dobra rundka. Mega dobra rundka to była, okej. To tak, pierwszy tryb i pierwsze zwycięstwo za nami, więc naprawdę jest mega, mega dobrze. Dobra, to teraz w takim razie bierzemy następną postać. Okej, ulepszmy go. Ulepszmy Colta na 9. poziom i zagrajmy w starcie. Ja Coltem nie potrafię grać, nigdy nie potrafiłem i nigdy nie lubiałem. Nie lubiałem, co ja gadam, nie lubiłem. <laughs> Ale teraz się przymuszę, będziemy grali po kolei po prostu postaciami, które mi się obecnie wyświetlają i zobaczymy właśnie, jak w ten sposób daleko zajdziemy i jak nam się uda powygrywać w ogóle. I też każdą postać weźmiemy na inny tryb, więc myślę, że to ciekawy challenge. Nie, zostaw Spike'a. Ja go uratuję, ja go uratuję. O, zostaw Spike'a. Zostaw, o nie! Nie! Spike! <laughs> Autoatak. Nie! Spike ziomal! Spike ziomal został zniszczony przez Tritsusa.
O, o, aaaa! Co? Chill, nic się nie wydarzyło, wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze. Okej, dobra. Lecimy w takim razie dalej. Ja nie mogę, co to była za akcja, ludzie? To mnie zaniepokoiło, szczerze mówiąc, trochę. Dobra. Ej, nie no, Koltem trzeba celować. Za każdym razem nim gram i zdaję sobie z tego sprawę, że koltem trzeba celować. O! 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 B! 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 Jak gram koltem, to się czuję, jakbym zjadł nieświeżego łososia. Ej, mega mi się nie podoba granie koltem, naprawdę. Czemu? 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 No i co, frajerze? Ach. O! No i co, Brock? No i co, warto było? Warto było z Brockiem, znaczy z Coltem tutaj. Warto było z Coltem się bić? Okej, dobra, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, Primo. Co? Już nie jesteś taki Ja wiem, że nie powinienem tego robić, ale go nie lubię. Ale tak go nie lubię. O, o. Serio nie trafiłem niczym? O, o. Teraz ten El Primo to jest mój największy... A! Please! Tak! Co za zwycięstwo! To była najlepsza runda od dawna. To było kozackie. Okej, następna jest Nita, a następny tryb to zadyma. Nie, tylko nie zadyma. <laughs> Och, czuję się, jakbym jadł nieświeżego łososia, jak gram w zadymę. Dobra, ale spokojnie. Spokojnie. Każdy ma kolegę w klasie, który zawsze śmierdzi nieświeżym łososiem, więc tak się pocieszam. Tak się pocieszam, ludzie. Dawajcie. Nie wkurza mnie ta Nita i chcę ją rozwalić. O! Wygraliśmy. Easy. Easy. Easy level. Bang, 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 bang. I miś. I bang, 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 bang. Jakie to jest łatwe. Jakie to jest łatwe, ludzie. Uwaga. Daj, strzelaj. Gracz tritsus, double gola! Yeah! Dobra, kozacko. Tu, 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 yeah! Zadyma wygrana. Następny jest Poco. Na trybie gry, który nazywa się... Miała być wielka gra, ale niestety jest niedostępny, więc gramy w napad! Dobra. Okej, okej. Myślę, że rozwalimy ten bank, ludziska. Myślę, że rozwalimy ten bank kompletnie w 100%, w milionie procentów. Okej. Chill out. Chill out, my dude. Chill out, my dude. Chill out, my dude. Dobra. Czy on ma Star Powera? Czy rozwalił to go Star Power? Nie. Star Power zadaje 800. On jest najgorszy przecież na napad. To jest najgorsza postać na napad, która istnieje. Czemu oni nie grają? Grajcie z nami.
Okej. Mam teraz uzdrawianie, dobra. Czyli to zostało znerfione, bo wcześniej uzdrawiało 800. O, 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 chillujcie! Ja was ulepszam. Znaczy uleczam. O nie, o nie. Ej, frajerzy. Ej. Dobra. Co? Okej, dobra, nawalamy. Nawalamy. Poko jest najgorszy na napad. Dobra. A. Ja. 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 O. Wygraliśmy. Nice! No i gitara, to było łatwe. To dobra, w takim razie następny jest ból. A, na zadymie. I tego są 3 gry, więc dobra. Musimy to rozwalić, ludzie. Spokojnie. Jestem bólem. Trzeba się poczuć. Trzeba się poczuć jak ból. Okej, dobra, dobra. Chill. Chill. Wygramy to. Wygramy to, ludzie. Będzie łatwo. Będzie łatwo. Tritsus przy piłce. Tritsus wybija piłkę. Tritsus przychodzi. Okej. Okay. Ból to nie jest dobry wybór. Ból to nie jest dobry wybór tutaj. Zostawcie mnie. Zostawcie. Kto strzela bramki, ten jest piękny i gładki. Zostawcie tą piłkę. O nie. Dobra. Udało mu się. Okej. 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 Teraz tego bóla trzeba rozwalić. Dajcie go z dwóch stron. Nie. Czy się zeruje ult? Nie, jest ult. Dobra. Robimy tak. Co? Nie, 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 nie. Czemu? Czemu tak się stało? Dawaj, dawaj. No wbijaj tą piłkę! A dobra, czyli lepiej jest wbiec z nią niż strzelać? Okej, okej, czaję. Co? Co to jest za zadyma? <laughs> On teraz to strzeli, przegramy, mówię wam. Trzeba było wtedy strzelać po prostu, albo mi podać tą piłkę, bo miałem ulta i ja bym to strzelił. No ale niestety, no tak to jest. Tak to jest, ludzie. O! O nie, powinienem to wybić. Kurczę, no. Nienawidzę zadymy, ludzie. Nienawidzę zadymy. Nie, o! Wow. Wow, wow, wow. Serio fart. Dobra. Rozwalcie ich, rozwalcie ich, a ja to strzelę.
Okej. Dobra! To było kozackie! Nie wierzę w to. Okej. Mega, mega fajnie. Mega, mega fajna gierka, ludzie. Mega fajna gierka, naprawdę. Ale dobra, już nie gramy jednak i wbijamy na mojego Instagrama. I teraz, ludziska. Dobra, jesteśmy na moim profilu i teraz losujemy, słuchajcie, osobę, która wygrała. Ile osób wzięło udział? 2300 i tutaj teraz pośród tego wszystkiego trzeba będzie po prostu, uwaga, wylosować to, więc będę musiał w takim razie załadować bardzo dużo komentarzy, bardzo dużo komentarzy i osobę, która mnie obserwuje, skomentowała i polubiła to zdjęcie oraz zasubskrybowała kanał oczywiście. Będę mógł wybrać osobę, która wygra konto widza. Więc chwilę mi to zajęło, ale rozwinąłem wszystkie komentarze. I teraz lecimy pyk, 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 pyk. I teraz pyk, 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 pyk. Dobra, trochę będę patrzył, chwila. Trochę będę patrzył, żeby nie wyjść. Aj, dobra, i tak, i tak nie mogę nikogo wybrać zbytnio. Dobra, więc lecimy, lecimy tutaj, lecimy tu, lecimy w górę, lecimy w tył, lecimy w przód. Lecimy tak, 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 tak. Dobra, zamknę oczy i tak naprawdę, żebym nie wiedział nawet, gdzie jestem w tym. Da się tym przewijać? Dobra, jeszcze chwilę polosuję. O, prawie bym odpowiedział komuś. Dobra, uwaga. I wygrywa pyk. Dobra, czy oznaczył prawdziwych swoich kumpli? Dobra. To widzę prawdziwa osoba. Okej. Dobra, prawdziwy kumpli oznaczył Ciemon Junior. Dobra, napiszmy do niego w takim razie. Napiszmy do niego. Elo mordo. Wygrałeś konto widza. No i dobra. Tak to właśnie wygląda, że nasz kumpel Ciemon Junior wygrał konto widza. Tak, wygrał konto widza, ludzie, więc naprawdę epicko. Zobaczymy, kiedy mi odpisze i potem pokażę wam na następnym odcinku, czy mi odpisał i czy wygrał, bo jeżeli oczywiście nie odpisze i mu nie przekażę tego konta widza w ciągu tam paru dni, no to wtedy wylosuję następną osobę, która wtedy dostanie to konto widza, dlatego że oczywiście chcę je oddać widzom już, ostatecznie. A tymczasem ja się z wami żegnam. Subskrybujcie ten kanał, wbijajcie na vlogowy, macie tutaj trailer, jak to wygląda.
Nie! Spadłem! Dawaj, mordo. Wyrzuć zipka za balkon! Osiemnastka! No rób to!
Mocno?
No rób!
Tak, i ten kanał także subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. To było na tyle. Na razie.